O, bardzo jest pięknie.
Hej kochane, mam tutaj dzisiaj dla Was specjalnego gościa. <laughs> Panią Beatę Majewską, pisarkę.
Nie mów mi pani, bo się czuję staro.
Dobrze, Beatę Majewską, pisarkę i dzisiaj chciałabym Wam coś pokazać.
A, ja Wam pokażę tu moje piękne nowe włosy. Kochani, słuchajcie, czuję się, naprawdę się czuję, po prostu się czuję jak diwa. Wiecie, taka diwa się czuję. Ja Wam coś pokażę, bo słuchajcie, nie sztuka mieć coś dziwnego na głowie i czuć się jak z czymś dziwnym na głowie. Więc ja chciałam się w zamierzeniu czuć jak z włosami na głowie i w zasadzie generalnie mogę powiedzieć, że tak się czuję. Dlaczego w zasadzie? Dlatego, że nie do końca jeszcze jakby zaakceptowałam, że jestem taka po prostu świetna i taka piękna. <laughs> A teraz Wam coś pokażę, słuchajcie, bo to wiecie, wychodzicie na zewnątrz i wieje wiatr, tak? I nagle katastrofa, bo nie wiem, wyszłaby mi jakaś łysina, tak? Albo jakieś dziwne sznurki, albo <laughs> elementy konstrukcyjne, a tu nic nie wystaje. O, popatrzcie sobie. Widzicie tu jakieś elementy konstrukcyjne? Ja nie widzę.
Nic nie widać, nic.
O, proszę, to wszystko jest moje. To znaczy prawie. <laughs> Ale jest to, słuchajcie, jest to bajer. Ja mam na głowie topper, tak?
Toper Liza, 35 cm.
Topper. Tak.
Bardzo ładnie się dopasował.
Taki. Pokażę Wam moje włosy. Tu są moje biedaki. <laughs> Ale też je lubię. Każdy niech kocha swoje włosy, nieważne jakie ma.
No pewnie.
A tak się, słuchajcie, to ładnie wszystko miesza, że w sumie nie wiadomo, które są które w tej chwili. O, i tak mi tutaj Moniczka ładnie je pokręciła. I teraz popatrzcie, można to poczesać. To nie jest na takiej zasadzie, że zaczniecie czesać i nagle Wam się przesunie się Wam czaszka.
I coś odpadnie, nie?
<laughs> Będziecie miały a nie tam, gdzie trzeba twarz, <laughs> czy też przedziałek. Nie. Nie, no ja myślę, że powiesić się na nich nie da, w sensie, że zawieszam się u sufitu i wiszę, ale można je ładnie spiąć i po prostu są naprawdę piękne. Może ja zdejmę okulary, o tak w okularach. Teraz w ogóle Was nie widzę. Siebie też nie widzę.
<laughs> Ale super. Efekt świetny, naprawdę.
Ale włosy są takie i są naprawdę super. Jeszcze raz powiedz, co to było?
Toper Liza, 35 cm.
Ale to ma jakiś numer koloru czy coś?
Balejaż blond. To jest kolor, który nazywamy Liza po prostu.
Kolor Liza czy fason Liza?
Mhm.
Kolor.
Nie, nie, kolor, bo mamy wiele, wiele długości.
Aha, to jest kolor, tak?
To jest kolor, tak żeby dziewczyny wiedziały.
Nazwa Liza dotyczy koloru. Mhm.
Pytają często o te nazwy i u nas każdy kolor ma imię kobiety.
A teraz, jak chcecie zobaczyć, jaka ja jestem naprawdę, Bo słuchajcie, czemu ja się nie wstydzę? Znaczy wstydzę się, myślę, że wszystkie się wstydzimy chyba, no nie? No, bo się każda z nas wstydzi.
Na pewno.
Ale to jest tak, że niektóre z nas się bardziej wstydzą, <laughs> prawda? Na pewno część z dziewczyn wstydzi się jeszcze bardziej, więc teraz mnie, <clears throat> że tak powiem, Monika mnie odtuninguje. <laughs>
Będziemy obnażać.
Uwaga, żebyście widziały, jak ja wyglądam bez tego czegoś ładnego. Proszę bardzo, Monika, czyń swoją powinność. Będę płakać. Aaaa!
Nie będzie tak źle.
Słuchajcie, do tego czegoś, do tego topera trzeba mieć swoje włosy, tak?
Tak.
Monika wytłumaczyła, że nie da się tego założyć, jeżeli w ogóle nie mamy włosów. Ja jakieś tam włosy jeszcze mam, słuchajcie, u góry.
Wtedy są inne bazy.
Widzicie teraz moje włoski. Takie są. Widać? Widać. Oczywiście jak przy takim łysieniu androgenowym z tyłu jest lepiej i dłużej, z przodu jest krócej, tak, i na szczycie.
Najgorzej zawsze jest tu, na szczycie.
No ja jeszcze jestem taka dosyć wiekowa pani, <laughs> więc już jestem siwa w tych miejscach. No i wygląda jak wygląda. A teraz Monika z powrotem zrobi mi piękną.
Zakładamy.
<laughs> O, tak.
Uwaga.
Tu się tak klika. Bez obaw o wasze mózgi. Nie, Monika nie dopina się do mózgu.
Nic nie wycieka.
I zwróćcie uwagę, jak ładnie się zlewają moje włosy z tymi włosami. Czyli to nie jest takie, słuchajcie, że trzeba gdzieś ze swoimi włosami coś robić, gdzieś tam przepinać, dopinać, gdzieś je tam wciskać, cudować z nimi.
Super integracja.
Nie ma takiej potrzeby. Monika mnie tutaj przyklikała.
Jeszcze ostatnie szlify.
Aha, i jeszcze ważna rzecz, możecie sobie to tak bardziej przypiąć na środku i wtedy macie tam przedziałek bardziej na środku, a możecie sobie przypiąć tak bardziej na boczku. I co ważne, dziewczyny, te włosy można pokręcić, bo one przedtem były proste całkiem.
Teraz pokażemy, jakie proste.
Były proste. Zresztą Monika, a to masz ten sam? Nie, to masz inny.
To znaczy ten sam kolor, ale długość jest ta sama.
A, ten sam kolor, ale długość jest inna. <laughs> Czyli widzicie, to były całkiem proste i można te włosy spiąć sobie w kucyczek, zrobić taki kucyczek, takiego sobie tu pejsa wypuścić. I można je kręcić, można je wyprostować.
Tak.
No i można, nie radzę, żeby je farbować, bo to nie ma sensu. Słuchajcie, one są tak ładne i mają tak ładny kolor, że nie widzę sensu. To już lepiej, jak chcecie mieć inny kolor, nie wiem, drugą.
Tak, dokładnie, bo mierzyłyśmy drugi kolor i też pasuje.
<laughs> Ale tak, tak, też pasuje. Tak. O, to jest taki, słuchajcie, trochę ciemniejszy.
To jest Rita, ten kolor, który ja noszę na co dzień na głowie i też pasował.
A ten jest jaki?
To jest Liza.
Alice, Boże, w życiu bym nie zapamiętała.
Rita i Liza. <laughs>
Nawet jest taki, słuchajcie, kolor to jest też, to jest, jak się to nazywa ta śpiewaczka?
Blondyna.
Też przymierzałam go. Będziecie chciały, to nagramy film, jak przymierza się takie coś. Bajer, słuchajcie, pełny i wiecie, jak się to odpina. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu mam coś takiego w ogóle na głowie, więc to nie jest, dla mnie to jest straszne przeżycie. No i to jest, kurczę, fajne, no. Monika, i teraz tak, odpinam.
Tak. Klikamy.
Oła, sama próbuję.
O.
O, tak, tu się tak klik, klik.
Brawo.
Wiecie co? Już się nauczyłam do niej i przyzwyczaiłam do niego. To jest rodzaj męski. <laughs> Nauczyłam się i powiem Wam, że w tej chwili bez tych włosów czuję się jak bez majtek.
O.
I chyba tą optymistyczną <laughs> uwagą.
Jest coś w tym, tak. Że dziewczyny zakładamy majtki na głowę i ruszamy.
A dziewczyny, po prostu się, no tak bywa, że jedna z nas jest taka fajna i ma takie szczęście, że się, wiecie, urodzi i ma piękne, gęste włosy. No a inna się urodzi i ma piękne, fajne, gęste włosy, a potem się coś dzieje, tak? Rodzimy dzieci najczęściej, przynajmniej i w moim, i w Moniki przypadku.
Tak.
A rodzimy dzieci, no i nagle, nie wiadomo dlaczego, nasze włosy z tego rejonu stwierdzają, że no, to my się będziemy żegnać. No i nagle zostajemy takie biedne, wiecie, troszkę. A skoro wymyślono takie fajne rzeczy.
To korzystamy.
Tak,
Korzystamy i nie chowamy się po kątach, przed ludźmi.
tak. I takie coś, dokładnie.
Cieszymy się życiem.
I pamiętajcie, nie musicie tego mieć zawsze, cały czas na głowie, aczkolwiek naprawdę bardzo szybko się można uzależnić.
<laughs> To na pewno.
Mniej więcej po pół godzinie. <laughs> Mniej więcej po pół godzinie <laughs> można się już jakby uzależnić.
Dokładnie.
No ale załóżmy, że w nocy jak będę spała, to nie będę czuła tego odwyku, <laughs> tak?
Jakoś się rozstaniemy, nie? Wieczorem.
Ale rzecz jest naprawdę fajna. I tu, a tu macie, gdzie jest nazwa firmy? Tu proszę. To jest takie, proszę, piękne, o.
Tu. Też znowu do góry nogami. Odwrotnie widać.
Ach, wiem, no dobrze.
Hair Lux. A dziewczyny wiedzą przecież.
Dziewczyny wiedzą. W każdym razie ja Was serdecznie pozdrawiam, wszystkich pozdrawiam, wszystkie panie pozdrawiam, moje czytelniczki, te z pięknymi, gęstymi takimi szopami też.
No.
I te z takimi mniej bujnymi <laughs> piórami też. Dziewczyny, trzymajcie się bardzo, bardzo, bardzo.
Pozdrawiamy. Pa!